Jak co tydzień we wtorkowe popołudnie Łucja i jej przyjaciele spotykają się w sali gimnastycznej, aby pograć w koszykówkę. Trener Remigiusz rozdaje piłki, co nieco mniejszy oddech przeznaczonych dla dorosłych. Rozpoczyna się trening. Dzieci wykonują mnóstwo ćwiczeń z piłką, rzucają nią, podają do kolegi, koszują, ale to, co lubią najbardziej, to rzuty do kosza. Podczas gry w koszykówkę nie można chodzić ani biegać z piłką trzymaną w dłoniach. Przemieszczając się, zawodnik musi kozłować, czyli odbijać piłkę o podłogę. Łucja i jej przyjaciele nie znają jeszcze wszystkich zasad gry w koszykówkę. Trener Remigiusz stopniowo przekazuje im najważniejsze informacje i organizuje mecze z innymi drużynami. Mali koszykarze świetnie sobie radzą na boisku. Obserwując mecz, Remigiusz ocenia postępy przyszłych mistrzów. Niebiescy atakują, żółci są w defensywie. Łucja rzuca piłkę do Artura, on ją łapie, robi wyskok, rzuca i trafia do kosza. Brawo, doskonała akcja! Remigiusz gratuluje swoim zawodnikom. The title in French was called Petits Champions de Basket.